Zadanie dziewiąte. Zarząd firmy wydzielił z budżetu kwotę jednego miliona dwustu tysięcy złotych łącznie na projekty badawcze dla dwóch zespołów, dla zespołu A i dla zespołu B. W pierwszym półroczu realizacji tych projektów oba zespoły wykorzystały łącznie sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset złotych. Zespół A wykorzystał trzynaście procent przeznaczonych mu środków, ale z tej kwoty, a zespół B wykorzystał jedenaście procent przyznanych mu środków, oczywiście nadal z tej kwoty. Oblicz kwotę przeznaczoną zespołowi A na realizację projektu badawczego, zapisz obliczenia. Czyli nas tutaj nie interesuje kwota przeznaczona dla zespołu B. Nas interesuje tutaj tylko i wyłącznie kwota przeznaczona dla zespołu B, dla zespołu A. Czyli chcemy się dowiedzieć, jaką część z tej kwoty tutaj dostał zespół A na realizację projektu. I tutaj sobie zapiszemy pewne obliczenia. X-em nazwiemy kwotę przeznaczoną dla zespołu A. I z tego przydziału zespół A wydał już trzynaście, wydał, wykorzystał trzynaście procent. Przy czym pamiętajmy o tym, że trzynaście procent my możemy zapisać jako trzynaście setnych. Czyli jeżeli to trzynaście setnych przemnożymy przez x, no to uzyskamy wartość kwoty, jaką wydał do tej pory zespół A. I nawet jeżeli nas nie interesuje, jaką kwotę przydzielono dla zespołu B, to i tak tutaj tę informację będziemy musieli wykorzystać. Otóż zobacz, łączny budżet wynosił jeden milion dwieście tysięcy złotych. Jeżeli od tej kwoty odejmiemy x, czyli jeżeli od tej kwoty tutaj odejmiemy kwotę, która została przeznaczona dla zespołu B, to wartość tej różnicy to będzie kwota, która została przeznaczona dla zespołu B. Przy czym zespół B wydał już jedenaście procent. I teraz znowu pamiętajmy o tym, że jedenaście procent to jest dokładnie to samo, co jedenaście setnych. Czyli jeżeli to nasze jedenaście setnych przemnożymy przez jeden milion dwieście tysięcy złotych odjąć x, no to będziemy wiedzieli, jaki, znaczy ile pieniędzy wydał zespół B. I teraz popatrzmy. Jeżeli my do kwoty, którą wydał zespół A, dodamy kwotę, którą wydał zespół B, czyli zero przecinek jedenaście razy jeden milion dwieście tysięcy odjąć x, no to my uzyskamy wartość kwoty wydanej przez oba zespoły jednocześnie.
I teraz popatrzmy. Wiemy, że to wyrażenie prezentuje nam, ile łącznie pieniędzy wydały oba zespoły jednocześnie, ale my też w treści zadania wiemy, że one wydały sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset złotych, czyli to wyrażenie musi być równe sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. No i teraz takie równanie należy rozwiązać. W tym celu zawartość tego nawiasu najpierw wymnożymy przez zero przecinek jedenaście. Czyli mamy tutaj zero przecinek trzynaście razy x dodać i teraz tutaj sobie przemnożymy te dwie wartości liczbowe. Ja proponuję tutaj użyć do tego kalkulatora, żeby nie było wątpliwości. Czyli będziemy mieli zero przecinek jedenaście razy jeden milion dwieście tysięcy, za dużo zer wpisałam, jeden milion dwieście tysięcy, czyli uzyskujemy tutaj sto trzydzieści dwa tysiące. Czyli tutaj sobie zapiszmy sto trzydzieści dwa tysiące i teraz zero przecinek jedenaście mnożymy przez minus x, uzyskując tutaj minus zero przecinek jedenaście x i całość jest równa sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. W kolejnym kroku musimy teraz dokonać tutaj redukcji wyrazów podobnych. zero przecinek trzynaście odjąć zero przecinek jedenaście to będzie zero przecinek zero dwa w tym przypadku x, dodać jeszcze sto trzydzieści dwa tysiące i całość jest równa sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. No i teraz liczbę sto trzydzieści dwa tysiące przenosimy na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Stąd uzyskujemy tutaj dwie setne x, które jest równe sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset odjąć sto trzydzieści dwa tysiące. Czyli widzimy, że dwie setne x w tym przypadku jest równe i też tutaj proponuję sobie już to policzyć dalej na kalkulatorze. sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset odjąć sto trzydzieści dwa, właśnie tutaj rozpędziłam się, jeszcze raz, sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset odjąć sto trzydzieści dwa tysiące, czyli uzyskujemy tutaj czternaście tysięcy siedemset. Więc zapiszmy czternaście tysięcy siedemset i teraz tę wartość dzielimy przez dwie setne. Ja tutaj już troszeczkę zmniejszę tablicę, bo już mi zaczyna brakować miejsca. I teraz tę wartość, którą tutaj uzyskaliśmy, dzielimy obustronnie przez dwie setne, uzyskując sto trzydzieści, siedemset trzydzieści pięć tysięcy. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że x jest równy siedemset trzydzieści pięć tysięcy. I na tym etapie należałoby wrócić do treści zadania i żeby zobaczyć, o co jesteśmy pytani w tym zadaniu. Oblicz kwotę przeznaczoną zespołowi A na realizację projektu badawczego. Czyli jeżeli chodzi o odpowiedź, tutaj należałoby zapisać, że zespół A otrzymał siedemset trzydzieści pięć tysięcy złotych na realizację projektu badawczego.